Czym jest dla ciebie rodzicielstwo, bycie tatą?
Hmm, to jest w ogóle naj, największy projekt. Jak, i to serio, jak Sara zaszła w ciążę i wiedziałem, że będę miał dzieci, ja zamknąłem, sprzedałem y, trzy do pięciu firm. Bo ja po, w sensie, no bo tam niektóre jakby skonsolidowałem, to jest coś takiego, że trzy tam na pewno, a w kolejnym roku kolejne dwie jeszcze były skonsolidowane, czy tam zmniejszona struktura, bo to tak właśnie czasem to patrzysz po spółkach, czasem po brandach, czasem wiesz, później konsolidacja, dlatego w ten sposób.
Trzy do pięciu firm. Okej.
Ja wiedziałem, a, że się muszę do tego przygotować, że muszę mieć na to czas, ale zupełnie inaczej popatrzyłem na moje bezpieczeństwo, moje, mojej rodziny w tym momencie, nie? Czyli nawet wejście w związek, to uznałem, że mamy, wiesz, dwie dorosłe osoby wchodzą w związek, ale przychodzi na świat, wiesz, ktoś, kto o tym nie decydował wszystkim. Czy ja jestem w takiej spółce, czy prowadzę taki biznes, czy coś innego. Jakby mój poziom jakby takiego bezpieczeństwa, takich rzeczy wzrósł na taki poziom, że po prostu porezygnowałem z niektórych rzeczy i wycofywałem się z niektórych aktywności mm, zawodowych.
Mhm.
Więc bycie rodzicem, tu wracając w ogóle, no to patrząc tak na pod kątem budowania cierpliwości jako projektu, projektu, którego się nie za bardzo da zamknąć, nie? Wiesz, jakoś tak wyjść z niego, zrezygnować, że po prostu jest to coś niesamowitego.
Mhm.
Na pewno jest to jedno z kluczowych i bardzo ważnych, jakby kluczowych, no jedna z absolutnie najważniejszych rzeczy, jakie mam w życiu, natomiast też znowu, szczególnie w momencie, kiedy już dzieciaki nauczyły się mówić, miały swoje zdanie i tak dalej, to znowu w tym obszarze też musiałem wrócić do szacunku do samego siebie, no bo bardzo łatwo jest zatracić się w tym i zapomnieć o sobie, bo to są w końcu dzieci, bo oni nie wiedzieli, bo nie chcieli, bo coś i wszystko dla nich, nie?